Znamy Kate, a właściwie Catherine, księżną Walii, z okładek, pięknych strojów i ostatnio z Wimbledonu. Ale czym właściwie się zajmuje? Na czym polega jej praca? Jest mamą, żoną, ikoną mody, ale jej oficjalny zawód to księżniczka Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Wielu zarzuca jej, że jest leniwa albo po prostu za mało się pokazuje. Praca księżnej Catherine jest bardziej złożona niż tylko pojawianie się na spotkaniach czy maile. Jest też żoną i mamą przyszłego króla, a jej praca przenika się z życiem prywatnym. Cześć, z tej strony Anna Orkisz, wasza przewodniczka po królewskich tematach i dramatach. Jak zostaje się księżniczką? Nieliczna grupa rodzi się księżniczkami. Inni tej pracy muszą się nauczyć. Pomaga, jeśli mają odpowiednie usposobienie. Na szczęście, w przypadku Williama wybrał on sobie na żonę, a ona no, zdecydowała się nią być, niemal idealną kandydatkę. Kate Middleton. Teraz już Catherine, księżną Walii. Kate, jak wiecie z moich poprzednich odcinków, zawsze była wzorową uczennicą, zainteresowaną otaczającym ją światem i zaangażowaną w działania społeczne od najmłodszych lat. Jeżeli dodamy do tego, że Kate wywodzi się z kochającej się, blisko trzymającej i wspierającej się rodziny, możemy zakładać, że przez swoje życie miała takie poczucie bezpieczeństwa, a także schron w postaci rodzinnego domu, kiedy media trochę za bardzo dawały jej popalić. A wiecie z moich poprzednich odcinków, że czasem tak było. Jednym słowem, dobre fundamenty, na których można zbudować księżniczkę. Kate weszła do rodziny królewskiej w wieku dwudziestu dziewięciu lat, po niemal dekadzie związku z Williamem, w pełni świadoma roli, którą na siebie bierze. Często porównuje się ją z Dianą, ale Diana i Catherine, one nie mogłyby się bardziej różnić. Kobiety łączy uroda i wyczucie stylu, ale także ciepło i zaangażowanie w wychowanie dzieci i sprawy społeczne. Jednak dzieli niemal wszystko inne. Diana była ledwie znającą swojego narzeczonego dwudziestoletnią dziewczyną bez doświadczenia życiowego, pochodzącą z rozbitej rodziny. Mimo pozorów daleko było jej do idealnej kandydatki na księżniczkę. Silnej kobiety, która gotowa jest nie tylko odgrywać swoją rolę, ale także wspierać swojego męża, cokolwiek by się nie działo. No a właśnie taka jest Kate. Czasem może trochę nudna lub jak komentatorzy lekko prześmiewczo nazywają ją czasem Little Miss Perfect, które no, idealnie oddaje wizerunek księżnej w mediach. Z jednej strony Wzór gracji, stylu i elegancji. Z drugiej strony ogromna presja, żeby być idealną, wzorową żoną, matką, reprezentantką monarchii i kraju. Kate musi czasami grać perfekcyjnie na oczach całego świata, czasem kosztem własnych emocji i autentyczności, no i gra tę rolę znakomicie. Po prostu gra rolę księżniczki. Odgrywa rolę księżniczki, ale jednocześnie pracuje jako księżniczka. To tak jak każdy z nas. Jeżeli jesteśmy w dziale obsługi klienta, to gramy rolę idealnego opiekuna klienta, tak? Mimo tego, że może w codziennym życiu wcale nie jesteśmy idealnym opiekunem klienta. Tak właśnie Kate gra rolę księżniczki. Niewiele też wiemy o osobowości Kate, a to, co wiemy, to raczej takie same pozytywne cechy, no co jest jej ogromnym zwycięstwem tak naprawdę. Praca royalsa to pełnoetatowa rola, choć nie jest łatwa do zdefiniowania, bo to jest coś więcej niż typowe zajęcie, niż typowy zawód. To jest tak naprawdę styl życia. Patronaty. Zacznijmy od tego, co najłatwiej pojąć, czyli od pracy biurowo-patronatowej. Każdy pracujący członek rodziny królewskiej, a więcej o tym, jak pracują członkowie rodziny królewskiej, znajdziecie w odcinku numer czterdzieści trzy Zawód książę. Każdy członek e, pracujący rodziny królewskiej obiera patronaty nad organizacjami charytatywnymi, pożytku publicznego czy wojskiem. No i to właśnie na wyjściach związanych z organizacjami, którymi patronują, najczęściej tych royalsów widzimy. Od początku swojej królewskiej kariery Kate wybrała obszary, które jej są szczególnie bliskie, na przykład zdrowie psychiczne, dzieci i rodzina, a także edukacja i sport. Catherine stara się łączyć tradycyjne wartości z takim nowoczesnym podejściem. Królewski biograf Andrew Morton zwraca uwagę, jak skutecznie wykorzystuje swoją pozycję, by zwracać uwagę na tematy często po prostu marginalizowane. Mówi, że Kate wprowadza nową jakość w rodzinie królewskiej, bo rozumie, że jej praca to przede wszystkim wpływ, jaki może wywrzeć na życie zwykłych ludzi. Z drugiej strony inny królewski biograf, Robert Jobson, uważa, że Kate stała się kluczową postacią współczesnej monarchii, ponieważ łączy właśnie tradycję z nowoczesnością w sposób, który przekonuje zarówno starsze, jak i młodsze pokolenia, czyli po prostu łączy pokolenia, tak? Dociera właściwie do wszystkich. Kate od początku miała jakieś tam obszary zainteresowań, ponieważ jeszcze przed dołączeniem do rodziny królewskiej angażowała się charytatywnie, ale przez ostatnie lata wykrystalizowały się takie główne obszary jej działalności. Pierwszym z nich, bardzo ważnym dla Kate, jest rozwój dzieci we wczesnym dzieciństwie. Kate jako mama trojga dzieci wie, jak ważny jest ten pierwszy okres w życiu malucha.
Mocno angażuje się w ten temat od dwa tysiące osiemnastego roku, właśnie z szeregiem różnych inicjatyw. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym ruszyła z fundacją The Royal Foundation Center for Early Childhood, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ruszyła z inicjatywą Shaping Us. I to ma być inicjatywa, która ma podnosić świadomość o tym, jak istotne jest pierwsze pięć lat życia dziecka dla rozwoju jego jako dziecka, a także po prostu dla dalszego rozwoju jako dorosłego. Jak pisze Tina Brown w Wojnie Windsorów, Kate wydaje się mieć naturalny dar do tego, by zrozumieć, co jest ważne dla zwykłych rodzin. No i właśnie to czyni ją tak skuteczną ambasadorką spraw związanych właśnie z dziećmi i rodzicielstwem. Kolejnym aspektem związanym z tym jest zdrowie psychiczne dzieci i młodzieży. I Kate również jest w to bardzo mocno zaangażowana. Podkreśla, jak ważne jest to, aby dzieci czuły się bezpieczne i miały wsparcie emocjonalne. Zwraca też uwagę na problemy takie jak przemoc czy ubóstwo, które mogą wywoływać długotrwałe skutki, jeżeli nie zostaną odpowiednio wcześnie zdiagnozowane, no i po prostu w pewien sposób leczone. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku razem z księciem Williamem zorganizowała forum Exploring Our Emotional Worlds, gdzie młodzi ludzie rozmawiali o radzeniu sobie z emocjami i budowaniu odporności psychicznej. Ponadto wspiera programy edukacyjne, linię kryzysową oferującą całodobowe wsparcie, a w poprzednich latach razem z Williamem i Harrym tworzyła inicjatywę Heads Together. Trzecią ważną kategorią działań, w którą Kate się angażuje, to jest sport i aktywność fizyczna. I szczególnie tutaj chodzi o promowanie sportu i aktywności fizycznej, a także spełni-, spędzania czasu na świeżym powietrzu wśród młodych osób. Wierzy ona, że właśnie sport jest kluczowy dla zdrowia i szczęścia dzieci. Sama zresztą od najmłodszych lat uprawia różne sporty, tenis, hokej, żeglarstwo, no i to wpłynęło na jej pasję do sportu i natury. W dwa tysiące dziewiętnastym roku stworzyła serię ogrodów Back to Nature, które promowały zabawę na świeżym powietrzu jako sposób na rozwój i budowanie relacji. Kate jest także patronką organizacji sportowych. No i tutaj właśnie mamy tenisa, ale także rugby i wspiera dostęp młodzieży do aktywności fizycznej. No i to właśnie przy tej okazji <laughs> widzieliśmy ją, czy widzimy co roku na Wimbledonie, dlatego że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a wcześniej już um, od dwa tysiące szesnastego roku była zaangażowana, ale od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest przewodniczącą The All England Lawn Tennis and Croquet Club, czyli po prostu Wimbledon. Jako przewodnicząca ma ten honor i przyjemność wręczania trofeów. No i między innymi w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym wręczyła trofeum Idze Świątek. Taką ostatnią domeną, która jest bardzo bliska sercu Kate, już nie związaną z młodzieżą czy dziećmi, jest sztuka. No bo Kate jest absolwentką historii sztuki, uwielbia sztukę, uwielbia historię sztuki. Podobno nawet do niektórych brytyjskich muzeów tak się umawia na takie prywatne wizyty przed godzinami otwarcia. Przynajmniej w dwóch pozycjach, źródłach znalazłam taką informację, więc może coś w tym jest. No ale właśnie jako absolwentka sztuki od lat interesuje się sztuką wizualną, fotografią, designem. Także jest patronką takich instytucji jak National Portrait Gallery w Londynie, Victoria and Albert Museum czy Royal Photographic Society, którego patronką wcześniej była królowa Elżbieta. Wiemy też, że Kate sama jest pasjonatką fotografii i jest fotografką, uwielbia robić zdjęcia, no co też odbiło jej się czkawką w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, bo bawiła się troszkę z Photoshopem, ale okej. No więc e, ze względu na swoją pasję do fotografii w dwa tysiące dwudziestym roku zainicjowała taki projekt Hold Still. Ta inicjatywa zebrała ponad trzydzieści jeden tysięcy zdjęć zrobionych właśnie podczas lockdownu, e, dokumentując życie ludzi właśnie w tym przełomowym dwa tysiące dwudziestym roku. Wybrane prace zostały wystawione publiczne i złożone w taki album, a dochód ze sprzedaży tego albumu wspierał organizacje właśnie łączące sztukę ze zdrowiem psychicznym. Jak już jesteśmy przy sztuce, to od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Kate jest inicjatorką kolędowania wspólnego w opactwie westminsterskim pod nazwą Together at Christmas, czyli Razem w Święta. No i to wydarzenie ma na celu takie zjednoczenie ludzi w okresie świąt, ale także przede wszystkim uhonorowanie tych, którzy w ciągu roku wyjątkowo zaangażowali się w pomoc innym. Jak każdy Royals, Kate pełni także masę innych ról, na przykład w wojsku. To jest bardzo ciekawe, bo zwykle nie łączymy Kate z wojskiem, a można. Przyjęła takie funkcje jak pułkownik Gwardii Irlandzkiej, a także Commander-in-Chief lotnictwa marynarki wojennej, honorowego komandora R A F oraz pułkownika First Queen's Dragoon Guards, czyli walijskiej kawalerii. I w ramach tych obowiązków odwiedza bazy, poznaje codzienność żołnierzy, no i jak przyznała podczas jednej z wizyt, uczy się od nich odwagi, dyscypliny i ducha zespołowego. Nie da się powiedzieć o obowiązkach Catherine bez takich wydarzeń oficjalnych, czyli wydarzenia oficjalne teraz.
Jako księżna Walii, Catherine towarzyszy swojemu mężowi w najważniejszych państwowych i rodzinnych uroczystościach i wydarzeniach. Czy to Trooping the Colour, kiedy świętuje się urodziny króla, czy to Remembrance Sunday, czyli Niedziela Pamięci w listopadzie, czy przyjmowanie w Londynie wizyt państwowych razem z parą królewską. Zdarza się także, że William i Catherine zostają sami wysłani na taką wizytę za granicę, wcześniej przez królową Elżbietę, no teraz oczywiście przez króla Karola trzeciego i jako ambasadorzy swojego kraju właśnie jadą na taką wizytę państwową dyplomatyczną. I ta dyplomatyczno-ambasadorska część to także jest część obowiązków Kate. Kate towarzyszy także swojemu mężowi podczas różnych gal, na przykład nagród brytyjskich filmowych BAFTA, czy na przykład gali Earthshot Prize, która jest organizowana przez Williama. Kate od lat uznawana jest za jedną z najlepszych ambasadorek Wielkiej Brytanii. Jej obecność przecież gwarantuje medialne zainteresowanie, no a każde publiczne wyjście staje się po prostu wielkim medialnym wydarzeniem, które śledzą nie tylko fani monarchii, ale i świat mody. No i właśnie styl Kate przez lata stał się jej znakiem rozpoznawczym. Oczywiście znamy tak zwany efekt Kate, czyli błyskawiczne wykupywanie ubrań, które Kate ma na sobie podczas jakiegoś wyjścia. No i to zjawisko jest zarówno dobrze znane markom, jak i projektantom i wiele razy już było omawiane, ale pałac chce przesunąć te akcenty. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono, że biuro księżnej nie będzie już komentować jej ubioru, ani podawać szczegółów tego, co ma na sobie. To ma pomóc w pewien sposób skupić uwagę mediów na jej pracy i przesłaniu tego, co robi, inicjatyw, w które się angażuje, no a nie tylko na tych stylizacjach, mimo tego, że jest właśnie z tych stylizacji bardzo znana. Próbuje się przesunąć te akcenty i skupić nie tyle na wyglądzie, ponieważ Kate nie chce być ikoną mody, mimo że nią jest, tylko właśnie na clue problemów czy spraw, w które się angażuje. Księżniczka czy mama? Przez lata w mediach powracał co jakiś czas zarzut, że Kate jest leniwa. Od niemal zawsze ląduje gdzieś pod koniec pierwszej dziesiątki rankingu najciężej pracujących royalsów, który z dumą wygrywa zwykle księżniczka Anna. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Kate odbyła sto dwadzieścia osiem oficjalnych spotkań, podczas gdy Anna aż czterysta pięćdziesiąt siedem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym z powodu choroby Kate pojawiła się tylko jedenaście razy. I przez lata takie wyniki tłumaczono opieką nad dziećmi, co no, natychmiast spotykało się z kontrargumentem, że przecież stać ich na nianię i tą nianię mają i dlaczego ta niania nie może się zajmować dziećmi. No ale czy to naprawdę jest takie proste? Ja nie jestem tutaj, żeby bronić Kate, ok?
Ale trzeba to uczciwie powiedzieć, że praca Kate to nie tylko oficjalne wyjścia. Ma wychować nowe pokolenie royalsów, w tym przyszłego króla. Biorąc pod uwagę, jak mocno angażuje się w inicjatywy dziecięce, szczególnie w uwypuklenie, jak ważny jest ich rozwój przez pierwsze pięć lat ich życia, nie dziwi, że chciała być z nimi jak najdłużej w domu, wspomagając ich rozwój i dając im taki fundament, który sama dostała od swojej rodziny. Gdy dzieci zresztą podrosły, już były ponad te pięć lat, sama Kate zmierzyła się z ciężką chorobą i bardzo długą rekonwalescencją. Teraz, kiedy stan jej zdrowia się poprawił, a dzieci już coraz bardziej są samodzielne, można spodziewać się, że wróci do aktywności, podejmie nowe inicjatywy. Oczywiście równolegle ze wspieraniem męża, ogarnianiem rodziny i szykowaniem się na okazje państwowe. Tylko może warto sobie zadać pytanie, czy opinia publiczna nie przekłada do niej swojej własnej miary. Księżniczka Anna czy nawet księżna Sophie są w zupełnie innym miejscu w życiu. Mają wyrośnięte dzieci i są już długo <laughs> dłużej w rodzinie królewskiej. A od Kate oczekujemy, by z równie dużym zaangażowaniem łączyła rolę matki małych dzieci z wymagającą publiczną służbą. No i właśnie może to jest najtrudniejsze w jej roli, że cokolwiek zrobi, to zawsze jest za mało albo za dużo. No ale to jest tylko pytanie, na które ja nie znam jeszcze odpowiedzi, ale chętnie poznam, co Wy o tym myślicie i jak postrzegacie pracę Kate. Czy jest za mało, czy jest za dużo, czy może rzeczywiście Kate jest leniwa i jesteście fanami wypunktowania wszystkich jej spotkań publicznych. Warto mieć świadomość jednak, że my bardzo wielu rzeczy nie wiemy, no ale jak mówię, ja to zostawiam Waszemu osądowi i z chęcią przeczytam to, co Wy na ten temat myślicie w komentarzach. A tymczasem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie subskrybujcie mój kanał, obserwujcie na Spotify, gdzie będziecie mieć powiadomienia, jeżeli dodam coś nowego. I tak, bardzo Wam dziękuję <laughs> za, za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!